O czym jest ten film?
<laughs> To moje ulubione. <laughs>
I tu cała formułka, <laughs> prawda, leci.
Najlepiej pełnym, powiedz to pełnym zdaniem. Kogo, tak, znaczy w sensie mówię, zazwyczaj to pytanie brzmi, o czym jest ten film?
O czym jest ten film?
Powiedz pełnym zdaniem i powiedz jeszcze, kogo grasz.
O, właśnie, bo jest kolejne. Jaka jest pana rola w tym filmie?
Jaka jest pana rola? Też pełnym zdaniem, jak można, i do kamery.
<laughs> Do kamery pełnym zdaniem. Co może wkurzać aktorów na premierach? Wiesz, te pytania, czy jakie są twoje wrażenia?
Wiesz co, to jest dosyć stresujący moment.
Bo wiesz...
Przynajmniej wypowiadam się jakby w własnym imieniu. To jest bardzo stresujący moment. Często jest tak, że filmu, przynajmniej ja nie widziałem przed premierą, czy w sensie przed premierą, więc opowiadanie o kontekście nie tym, co ja czułem na planie i jakie ja mam zdanie o pracy, natomiast już wypowiadanie się na temat filmu jest po prostu bezsensowne. No i plus ten stres, który dochodzi, opowiadanie, kogo się grało i o czym jest film, może faktycznie wyprowadzać z równowagi w pewien sposób.